Witam, witam serdecznie. Witam serdecznie w naszej zagraconej kuchni. Dzisiejszym tematem będzie rosół albo bulion z kości wołowych. Jak byłem znacznie młodszy, to nam tłumaczono, że zupy na kościach są szkodliwe, bo zawierają różne tam... No i tak nam tłumaczono, natomiast rosół z kości wołowych, bulion z kości wołowych jest czymś wyjątkowym. Jest fantastycznym źródłem mikroelementów, minerałów, kolagenu, czyli wszystkiego, co jest potrzebne do funkcjonowania ludzkiego ciała, ludzkiego organizmu. Jak się robi bulion z kości wołowych? Gotuje się kości wołowe przez 24 do 48 godzin, a jeszcze można jeszcze dłużej. Co jest potrzebne do zrobienia takiego bulionu? Potrzebna jest woda i kości wołowe. Kości wołowe mogą być rozmaite, jakie tylko Wam wpadną w ręce, a najlepiej, jeżeli jest to różnorodne kości. Ja tutaj mam około 4-5 kilo kości, nie wiem dokładnie ile. I mam tutaj żebra pokryte mięsem oraz, znajdę coś, co łatwo chwycić, kości długie. Ups, dokąd idziesz? Nie, to nie tędy droga. Ze szpikiem tu widać. Szpik. Widać? Widać. To są kości szpikowe oraz żebra. Żeber mam raz, dwa, trzy, cztery duże kawałki żeber i około 1, 6, 10 kości szpikowych. Zazwyczaj robię na jednej blaszce. A po co blaszki? Zaraz, zaraz do tego przejdę. Zazwyczaj z tych kości mniej, ale ostatnio Anula była na zakupach i była głodna i wzięła wszystko, co było w sklepie. Po co te blaszki tutaj? Kości przed ugotowaniem należy upiec. To znaczy trzeba je poddać działaniu wysokiej temperatury, żeby struktura kości została naruszona, żeby nastąpiły jakieś tam pęknięcia. Ja dokładnie nie wiem, jak to działa, ale wiem, że kości po upieczeniu zachowują się zupełnie inaczej niż przed upieczeniem. Chodzi o to, żeby po pierwsze dodać smaku, ponieważ rosół z takiego podpieczonego mięsa, mięsiwa smakuje znacznie lepiej. A po drugie chodzi o to, żeby właśnie struktura kości została naruszona i później łatwiej następowało wypłukiwanie w procesie gotowania, żeby łatwiej następowało wypłukiwanie tych wszystkich minerałów.
Także mam przygotowane kości, tego jest dosyć dużo. Tu w tle z tyłu jest gar, w którym będziemy gotować ten bulion, rosół, bulion. Kości nie trzeba myć, szczególnie można opłukać, jeżeli ktoś sobie życzy. A co trzeba zrobić? Do tych blaszek trzeba dodać troszkę wody. Gdzie ja tu mam dzbanek? Troszkę wody, żeby tam to się wszystko nie przylgnęło, nie przywarło do blaszki. Woda. Jeszcze trochę. Tu mi się już z tyłu piec grzeje. Włożę je do pieca na 40 minut przy temperaturze między 180 a 200 stopni, tak żeby one mogły sobie przez te 40 minut zbrązowieć, nagrzać się. To, co ma tam w tych kościach popękać, to popęka, a później będziemy gotować. Po co jest ten rosół i do czego? Do czego służy i do czego nam ten bulion? On jest szczególnie, w ogóle jest pyszny i można go w różny sposób przyjmować. Jeżeli ktoś na przykład nie lubi kawy, a chce pominąć jeden posiłek dziennie, wystarczy filiżanka czy szklanka takiego bulionu. Jest to zdrowe, pokrzepiające, odżywiające. Przy diecie keto, ponieważ to jest główny powód, dla którego robię te buliony, przy diecie keto występuje deficyt mikroelementów, ponieważ po pierwsze ogranicza się ilość posiłków, po drugie ogranicza się jakby różnorodność, przez to, że jest mniej posiłków dziennie. <clears throat> Przepraszam, jest mniejsza różnorodność i organizm potrzebuje suplementacji. A nie ma lepszej suplementacji, czyli uzupełniania brakujących składników, niż uzupełnianie o naturalne składniki. Kolagen jest jednym z podstawowych budulców ludzkiego organizmu, ponieważ buduje tkanki łączne. W momencie, kiedy się zaczyna jeść więcej tłuszczów niż białka, brakuje też kolagenu, więc potrzeba, żeby skóra była ładna. Szczególnie paniom polecam, czyni cuda. Piękna, gładka skóra, zmarszczki znikają. Samo zdrowie. Jakie pyszne. Później wam pokażę również, jak to można przyjmować, to znaczy popijać sobie rosołek swoją ścieżką, ale są też inne sposoby, żeby było smacznie, przyjemnie i elegancko. Zaraz zobaczę, czy mi się piec już nagrzał. Oczywiście już jest gotowy. Tak więc na 40 minut jest godzina za 5 11.
Jedziemy. I tak, nasze kości zostały już upieczone. Minęło ponad 40 minut, ale ja je wyłączyłem po 40 minutach, żeby sobie troszkę stygły. One są jeszcze gorące jak nieszczęście. Ale trzeba sprawy popchnąć dalej, więc ja wyjmę na razie jedną blachę. Zobaczymy, co tam na nich jest i co się z nimi tutaj działo. Proszę bardzo, wyglądają elegancko, pachną bosko. Drugą blachę za chwilkę. I teraz co? No trzeba je przełożyć do naszego gara. Czerwona ta ściereczka od uroków. I teraz przekładamy po kolei najpierw to, co z brzegu. One są jeszcze ciepłe. Teraz będą, o, słychać jak tu wypieczona zewnętrzna warstwa. Już tam w terminy medyczne nie wnikam. Proszę bardzo, tu jest szpik. Też podgrzany mocno. I to wszystko przekładamy sobie do garnka. Aż mnie korci, żeby tu podskubać trochę, bo ja jestem miłośnikiem wołowiny. Na samą myśl o tym wszystkim to mi ślina cieknie. Tak żeby przekładając, nic nam nie spadło z powrotem do tej blachy, bo tu w tej blaszce jest cała masa sosu, który się wytopił razem z tą wodą, którą dolaliśmy na początku. Także dobrze było się nie ochlapać tym. Ostrożnie. Tak jest. Zaraz zajrzymy też do wnętrza garnka, jak już będzie upakowany. I teraz co? Należy zlać ten sos do garnka, bo on jest bardzo esencjonalny i bardzo przydatny. W końcu o to nam chodzi, że o to, co wyjdzie, o to, co uda nam się z tych kości wyekstrahować, wydostać, wydobyć. Lecimy tak, żeby niczego nie stracić, nie uronić. Tutaj są takie... On nie jest przypalony, bo była woda na dnie, także to wszystko się ładnie zgarnie tutaj. Ładnie odskrobię i to wszystko pójdzie do naszego bulionu.
Blacha już nie jest gorąca. Teraz to wszystko tutaj wlejemy. Przepraszam, że tak zasłaniam się, ale nie chcę, żeby widać było, że wylizuję blachę. To samo zrobię z drugą blaszką. No i tak, mamy kości już, jak powiedział Juliusz Cezar, kości zostały wrzucone. Należy je w garnku upakować możliwie ciasno i możliwie jak najgłębiej, to znaczy tak, żeby jak najmniej wody tutaj wlać, bo tu nie chodzi o ilość, tylko chodzi o jakość. Chodzi o koncentrację. Na tym etapie dodajemy ocet jabłkowy. Ja dodam na oko, ale można nawet do pół szklanki tego octu dodać. Myślę, że 200 ml to trochę, no może 200 to za dużo, jakieś 150 ml spokojnie wystarczy. Ja mam to w takiej nieoryginalnej butelce, bo to od teściówki sama robiła. Ja jeszcze nie robiłem, bo jeszcze nie ma sezonu na dobre jabłka. Poza tym to trwa co najmniej 2 miesiące zrobienie, więc ja tutaj chlusnę tak na oko. Tak jest. A po co ocet jabłkowy? To jest pytanie. Wszyscy mówią, o, bo się nie ugotuje mięso, jak będzie ocet jabłkowy, bo w kwaśnym to się mięso nie gotuje. Powiem jeszcze raz, bo zniknąłem. Bo w kwaśnym to się mięso nie ugotuje. To nie chodzi o mięso. Poza tym, jak będziemy je gotować 20 godzin, czy nawet dłużej, a może trochę krócej, to ono się ugotuje, choćby nie wiem z jaka zelówka to była, ugotuje się. Natomiast chodzi tutaj o to, że lekko kwaśny roztwór pozwala wypłukać z kości minerały. Jest bardzo proste doświadczenie, ja to robiłem w podstawówce i to niejednokrotnie w domu. Weźcie kość z kurczaka, taką długą z nogi, z uda albo no, którąś z tych długich i włóżcie do szklanki z octem na noc albo na 2 dni. Najlepiej na 2 dni, wtedy jest lepszy efekt. Po wyciągnięciu taką kość można zawiązać na supeł, ponieważ wszystkie minerały zostały rozpuszczone i wypłukane. Tak samo będzie tutaj. Jedyne, co nam pozostało na tym etapie, to dodać wody, tak żeby przykryć te kości i odpalić, żeby sobie się gotowały. Nie dodajemy soli absolutnie w tej chwili, nie dodajemy żadnych przypraw, nie dodajemy żadnego czosnku, niczego, bo chodzi o to, żeby nie dopuścić do stanu wyrównania stężeń. Woda ma małe stężenie minerałów, kości mają duże stężenie minerałów. I teraz w momencie, jak to się zacznie gotować i gotować i gotować, to minerały z kości ze stężenia większego będą przepływać do stężenia mniejszego. W pewnym momencie Nie wiem, czy przez 24 godziny to się wyrówna. W każdym razie woda wchłonie, czy w wodzie zostaną rozpuszczone te wszystkie cudowne, potrzebne nam i jakże niezbędne minerały, kolagen i tak dalej. No więc cóż, doleję wody. A kości należy wystudzić. One już nie są gorące, one są letnie. Dlaczego? Dlatego, że zimna woda, inaczej, zimna woda i gorące mięso powoduje hartowanie, szczególnie w przypadku wołowiny. Nie należy do wołowiny dolewać zimnej wody, nie należy wołowiny solić na początku gotowania, bo to wszystko powoduje, że wołowina robi się twarda. Ale dlaczego zimna woda? Jeżeli chcemy coś upiec albo chcemy ugotować coś w taki sposób, żeby zachowało swój smak, a nie robiło nam zupy czy sosu, to należy dać gorącą wodę. Ona wtedy zamyka kapilary i białko się na zewnątrz danego kawałka mięsa czy czegoś tam, białko się koaguluje? Chyba tak. Następuje koagulacja i zatkanie otworów. Natomiast jeżeli damy zimną wodę i podgrzewamy stopniowo, wtedy mięso, kości czy cokolwiek tam gotujemy wypuszcza sok, wypuszcza sos, wypuszcza te aromaty wszystkie, które powodują, że aż mi ślina leci. W ogóle ten zapach to aż... Dobra, nalewam wody. Tak wygląda garnek po upieczeniu kości, po dolaniu wody. One są niemalże przykryte, jakieś 4,5 litra. Tutaj weszło wody plus kości, także daje dużo ponad połowę. W trakcie gotowania możemy dolewać gorącej wody, tyle, żeby przykryć kości. Więc cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak odpalić gaz i zająć się innymi sprawami, a to niech się pyrkosi. To co, jedziemy, nie? Na palnik. Otwórzcie sobie okno w kuchni, bo zapach będzie bardzo intensywny. Przykrywamy pokrywką i zostawiamy na małym gazie, na takim naprawdę małym. Pokażę Wam, jak wygląda gotowy produkt, bo jeszcze mi został jeden słoik z poprzedniego udoju, że tak powiem. Tak wygląda. Na górze mamy warstwę tłuszczu wołowego, pod spodem jest taki żel, taka galaretka. I teraz powiem Wam, jak ja to Jak ja to spożywam, to znaczy to jest bardzo pożywne, bardzo kaloryczne, ale to nie ma znaczenia. To znaczy kaloryczność nie ma znaczenia przy diecie ketogennej, ponieważ organizm sam zaczyna ograniczać, sam zmniejsza zapotrzebowanie i na kalorie, i na wszystko. Docelowo przy diecie keto następuje coś takiego jak jeden posiłek dziennie. I wierzcie mi, można do tego dojść, nie wolno oszukiwać, przy tym trzeba po prostu jeść wtedy, kiedy jest się głodnym, a organizm sam dochodzi do stanu, kiedy jest się, nawet nie jest się głodnym, ale odczuwa się psychiczny przymus zjedzenia czegoś i to ja tak mam. Czasem oszukuję, czasem jem dwa posiłki dziennie, czasem jeden. Powolutku sobie chudnę dla zdrowia. Udało mi się odwrócić cukrzycę typu drugiego do zera, ponieważ mój cukier jest poniżej granicy przeżywalności, a żyję. I teraz jak ja to spożywam? Nie codziennie, ale co drugi, co trzeci dzień. To sobie oczywiście stoi w słoikach w lodówce. Biorę, to jest słoik jakiś tam, nie wiem, 300 gram chyba. Połowę z tego, to znaczy połowę z tłuszczu na wierzchu, połowę z tej galaretki pod spodem zagotowuję, żeby nie było wątpliwości, że to jest świeże, że nic tam się nie stało z tym. Zagotowuję, wlewam sobie do takiego dzbanka, w którym robię kawę bulletproof, czyli tą taką kawę z masłem i dodatkami. Dodaję łyżeczkę masła i blenderem bzyt, wychodzi coś cudownego. Człowiek by pił to i pił bez końca, więc trzeba się hamować. Pożywne, pełne minerałów, kolagen, wszystko co potrzebujemy w odpowiednich proporcjach. W odpowiednich proporcjach dla utrzymania diety keto. Jeżeli ktoś jest na diecie keto, jest w stanie ketozy, czyli tym stanie błogosławionym, gdzie organizm spala tłuszcze, to to podane w formie właśnie bulletproof, gdzie te wszystkie tłuszcze są tak pięknie zmiksowane, gdzie te wszystkie tłuszcze są w postaci właśnie takiej łatwo przyswajalnej, to nawet nie przerywa postu, czyli tej takiej głodówki zdrowotnej, bo przy jednym czy dwóch posiłkach dziennie ten czas, kiedy nie jemy, to jest głodówka. No fakt, to jest głodówka i nie ma się tutaj co... Więc takie coś nie przerywa głodówki. Można sobie w połowie dnia czy w połowie tego okresu walnąć taką szklanę tego. Rewelacja. Rewelacja. No cóż, to tymczasem.